Several weeks after the Great Disappointment, Ellen was in the home of Missus Haynes when, as all the young women knelt to pray, God gave Ellen Harmon a vision.
Kilka tygodni po wielkim rozczarowaniu, gdy Ellen Harmon z innymi kobietami w domu pani Haynes uklękły do modlitwy, Bóg dał jej widzenie.
He showed her the travels of the people of God to the city of God and assured her that the light given before October the twenty-second was genuine.
Pokazał wędrówkę wierzących do miasta Bożego i zapewnił o autentyczności światła danego przed dwudziestym drugim października.
No explanation for the great disappointment was given, but the assurance on its own was a huge encouragement.
Nie wyjaśnił wielkiego rozczarowania, ale już samo zapewnienie przyniosło otuchę.
A week later, God gave Ellen another vision with the added injunction to tell the world what I have told you.
Tydzień później dał Ellen kolejne widzenie i polecił jej opowiedzieć to innym.
Ellen was a timid, frail and sickly young seventeen-year-old, and she wondered if she could possibly do what God was asking her.
Ellen, nieśmiała, krucha, chorowita siedemnastolatka, zastanawiała się, czy podoła zadaniu.
The angel assured her that God would be with her, that he would be her guide and her strength.
Anioł zapewnił ją jednak, że Bóg będzie z nią, poprowadzi ją i da jej siłę.
Ellen was willing, but she wondered if the Advent believers would accept a message from someone so young and in such poor physical condition.
Mimo to zastanawiała się, czy wierzący w przyjście Pana przyjmą to poselstwo od kogoś tak młodego i wątłego.
That night there was a meeting at her house of the believers, but feeling nervous and frightened, she actually ran away from home and went to a friend's house three or four miles away.
Wieczorem było u niej spotkanie wierzących, ale zdenerwowana i przestraszona uciekła z domu do przyjaciółki kilka kilometrów dalej.
There she met a man named Joseph Turner, who encouraged her and told her that he was interested in hearing what she had to say.
Tam spotkała Josepha Turnera, który pocieszył ją i wyznał, że chciałby usłyszeć, co ma do powiedzenia.
She fled to an upstairs room and was there troubled by a sense of duty and commitment mixed with fear.
Ellen uciekła na górę. W jej głowie toczyły ze sobą bój, obowiązek i strach.
Had God forsaken her?
Czy Bóg ją opuścił? W końcu uległa i obiecała, że podzieli się widzeniem, jak tylko wróci do domu.
At last she surrendered and promised that she would share once she got home, but when she got home, the believers had left and the meeting was over.
Gdy jednak dotarła na miejsce, zebrani już się rozeszli.
At the next meeting, she gave an account of her vision in detail, and instead of being met with derision and scorn, she found the believers happy to listen and learn the reasons for their disappointment.
Na następnym spotkaniu szczegółowo opowiedziała widzenie i nie została wcale wyśmiana. Wierzący z radością słuchali, chętni poznać wyjaśnienie wielkiego rozczarowania. Po wszystkim, gdy nadal odczuwała strach, odwiedził ją anioł.
Afterwards, still feeling fearful, she had a visit from her angel who said, "Deliver the message faithfully, endure to the end, and ye shall eat the fruit of the tree of life and drink the water of life."
Przekaż posłanie wiernie i wytrwaj do końca, rzekł, a będziesz spożywać z drzewa żywota i pić wodę żywą.
Ellen committed herself to using the gift that God had bestowed upon her.
Ellen zaczęła więc wykorzystywać dar, który dał jej Pan.
This gift was given to guide this small and fledgling group through some hard times ahead.
Bóg dał go po to, by nowo powstały krąg wierzących przeprowadzić przez czekające ich trudne chwile.
There was no organized church, no recognized pastors, no healthcare or education system, no official publications, just scattered groups of believers trying to make sense out of the great disappointment experience and be faithful to their understanding of God's word.
Nie była to instytucja kościelna z wyświęconymi pastorami, systemem szkolnictwa i opieki zdrowotnej, oficjalnymi publikacjami, lecz rozproszone tu i tam grupki wierzących, próbujące zrozumieć wielkie rozczarowanie i dochować wierności Słowu Bożemu.
The gift of prophecy would be pivotal in helping this small group to pull through.
Dar proroctwa bardzo pomógł wierzącym przetrwać trudny okres.
It would help to confirm what they had studied in God's word and let them know when they were on the right track.
Pomógł potwierdzić to, czego się doczytali w Biblii i zorientować się, czy są na właściwej drodze.
It would be a beacon of light, providing guidance and direction, and is one of the means that God has used to lead his people.
Był niczym latarnia, której światło wskazuje kierunek. Był jednym ze sposobów kierowania przez Boga swoim ludem.
In Old and New Testament times, the gift of prophecy has been used.
W czasach Starego i Nowego Testamentu Bóg posługiwał się darem proroctwa.
In Second Chronicles chapter twenty and verse twenty, it says, Believe on the Lord your God and be established.
W drugiej Księdze Kronik, w dwudziestym wersecie dwudziestego rozdziału czytamy: Zawierzcie Panu Bogu waszemu, a ostaniecie się.
Believe his prophets and you shall prosper.
Zawierzcie Jego prorokom, a poszczęści się wam.
God has given us a great gift today.
Bóg dał nam dzisiaj wielki dar.
Let us remember to prove all things and hold fast that which is good.
Pamiętajmy, wszystkiego doświadczajmy, co dobre, tego się trzymajmy.